No, witam w pierwszym odcinku. Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. To jest pierwszy odcinek serii, jak wiecie. Tutaj będzie nam towarzyszył kolega Rawir. I co? Gramy na język dialogów włoski, wyświetlanie napisów włączone, język napisów polski, grafika, jak widać, wszystko na maksa. Sterowanie, co się będę sterowaniem chwalił, tak? Dobrze, to zaczynamy. Nie wiem.
Credo che nessuno a questo mondo si aspetti di svegliarsi un mattino e ritrovarsi nel bel mezzo di una guerra fra due organizzazioni segrete.
Damy tutaj wspomnienia Desmonda.
Non io, almeno. Ma eccomi qua. Da un lato ci sono i Templari, meglio noti al giorno d'oggi come Abstergo Industries.
Może zróbmy tak, że jak będą jakieś e, dane osobowe, to po prostu sobie, ja je przewinę.
Vogliono controllare ogni cosa. Politica, economia, tecnologia. Non si fermeranno finché non ci avranno soggiogati tutti.
Po prostu sobie pauzujcie film, żeby przeczytać.
Letteralmente. Contro di loro si battono gli assassini, un gruppo votato alla difesa del libero arbitrio dell'umanità. Io sono nato nella confraternita. Alcune settimane fa i Templari mi hanno trovato e fatto prigioniero. Mi hanno legato a una macchina e costretto a lavorare per loro.
Dobra.
La chiamano Animus. È lì che ho passato gran parte del tempo. A rivivere i ricordi dei miei antenati, a scoprire vite intere racchiuse nel profondo del mio D N A.
Tak, tak, to jest Animus. No, kryte.
Prima ho ripercorso la vita di Altair Ibn Lahad, un assassino delle crociate.
Tak. Nie trzeba znać to, żeby grać w Brotherhooda, nie trzeba znać poprzednich części, ponieważ w tym filmiku jest, wszystko się wyjaśnia.
I Templari volevano trovare qualcosa chiamato Frutto dell'Eden, un antico manufatto in grado di piegare chiunque al loro volere.
Tutaj losy Altaira.
Pensavano di aver ottenuto quello che stavano cercando. Così hanno deciso che ero diventato inutile. Ma Lucy mi ha salvato. Lucy, quando tutto sembrava volgere al peggio, si è rivelata un'assassina e mi ha aiutato a fuggire.
Tutaj zaczyna się
Speravo che fosse la fine delle mie disavventure, ma eravamo solo all'inizio.
e, losy Assassin's Creed dwa.
Sono ritornato nell'Animus.
Animus dwa zero.
Ora sto rivivendo i ricordi di Ezio Auditore da Firenze, un mio antenato del Rinascimento, alla ricerca di una via da seguire.
Wspomnienia Ezio Auditore da Firenze.
Grazie all'effetto osmosi sto diventando un assassino non soltanto di nome. Mi tornerà comodo, visto che i Templari vogliono ridurci tutti in schiavi. Ci hanno trovato. Hanno fatto irruzione nel nostro rifugio, ora siamo in cerca di un posto sicuro. Solo che non ce n'è e il tempo stringe. Mi chiamo Desmond Miles e questa è la mia storia.
No i zaczyna się pierwsze wczytywanie. Ciekawe jak się zacznie. Hiszpan z drugiej części.
Come hai fatto a trovarmi?
Mario Auditore m'ha condotto fin qui.
No i niestety nie udaje nam się go zabić. To jest przykre. Rawir, jesteś tam?
Jestem, jestem, jestem.
No to mów coś jak.
Witam.
Bo ja tu cię przedstawiłem, wiesz. A ty tam się, a ty tam cicho
Nie było mnie przez chwilę.
Eh, Rebecca, che succede?
siedzisz.
Devo fare qualche
No,
No.
verifica, torno subito.
będę ci przeszkadzał.
Nie no, mów coś tam, wiesz, że możemy rozmawiać. Tutaj coś będę komentował.
Git.
Oj, nudny jest ten początek. Gdzieś, no... Co oni tu dają, no... Tak jakby wspomnienie, nie? Z pierwszych dwóch...
Dokładnie z pierwszej części.
Z pierwszych dwóch części, tak. Co to jest? Bogini Minerva?
Che cosa? Chi è Desmond? Non capisco.
Eee,
Ti prego, aspetta.
ja mam jakiś błąd, bo nie...
Ho così tante domande.
Nie wiem dlaczego... Obczajesz?
Co się dzieje?
Nie słyszę w ogóle dialogów tego, co mówi na przykład Ezio albo...
Bravissimo.
Przysięgam. Coś się zwaliło. Słyszę tylko, tylko dźwięki otoczenia. Czekaj, spróbuję coś zmienić. Zobaczę. Może opcje, nie wiem. Eee, ogólne? Może w ogólnych? Tutaj coś mi się zdaje, tego nie będzie.
Dźwięki dialogu. No nie wiem.
O nie, nie, właśnie chyba... Autorzy, chód grafika, sterowanie. Ogólnie. Fail. Dobra, wracamy, jak się naprawi. Dobra, nie musiałem nic naprawiać. Sfailowałem po prostu, okazało się, że się wszystko nagrywa, tylko nic nie słyszę. Dobra, to idziemy.
Gratulacje.
To idziemy. Szybkim spacerkiem. Cóż to, cóż to jest, cóż to jest, no. Co to może być?
I, i czy wyrwie, czy wyrwie i, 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 i ciągnie. Bys, błysło?
Ty sobie graj tego swojego.
Błysło i nie ogarnia.
Graj sobie tego swojego asasyna.
Ezio nie ogarnia.
A ja sobie pogram w Minecrafta. Hihihi.
Graj sobie. No.
No to sobie
O, Ezio się zapadł. Co się dzieje? Co się dzieje? Sraka w gaciach u Ezio. Dobra. Coś czuję, że trzeba się będzie stąd wydostać, tak?
Meglio nelle mani della terra, nelle mani dell'uomo.
Zio Mario.
Wuju?
Che posso dire?
Mhm.
Wuj.
Abbiamo mandato un solo uomo contro l'intera armata.
To jest wuj E... A.
Ero in pena. Svelto, sali. Dobbiamo uscire di qui.
Mhm. Dobra.
Dobra, dobra.
Wzrok orła. Idź pokazaną drogą. Dobra.
To kiepsko działa.
Dobra, idziemy. Pokazaną... U! Co to było? No, nie podoba mi się to. Nie. Coś jest nie tak. Jeszcze raz. Trzeba tutaj zejść chyba. No. Nie, bo robią się, obczajesz, robią się czasami takie...
Co się stało?
Coś takiego się robi czasami, że jak wchodzisz pierwszy raz, to tak jakby nie wykrywa, że jest jakaś, no, cegiełka na górze. Coś takiego. Nie, czy coś, coś czym się może złapać.
A.
Musisz po prostu zejść jeszcze raz, o, albo jakoś, o, albo parę razy przeskoczyć.
Rozumiem.
No, dobra. Wydostałem się. Idziemy z wujkiem.
Non credereste mai a ciò che ho visto, zio.
Myślę śmiać.
Resta vivo, così potrai raccontarmelo.
Prevedo resistenza.
E io prevedo che il Borgia lamenterà la perdita di molte vite stanotte.
Wow.
Ach, wujaszek jeszcze w dobrej formie. Umie biegać.
Ale mi ogródek zarósł.
A wiesz co, coś mi się zdaje, że mi trochę F P S-y spadają.
Bo gram w Minecrafta.
Nie, bo cisnę na...
Che cosa fate qui?
Ym,
Assassini! Io vi punirà per i vostri crimini!
chyba wiem dlaczego. Bo nagrywam w trzydziestu F P S-ach.
Voi avete profanato la santità di questo sacro luogo!
No, możliwe.
Voi condannate ciò che non comprendete!
Dlatego jak coś jest...
Dobbiamo andare, Ezio, presto!
Dobra, ogień od P.
Dobra, dobra, grałem w Minecraft.
La sua è la voce del demonio!
Shift, odepchnięcie. Jugger, Ezio Juggernaut.
Dragi?
Ale wiesz co, spodziewam się, że trochę będzie to lepiej wyglądało. Ta grafika.
Gra, gra, graficznie.
Tak, ona jest on bardzo podobna do, do dwójki. O, no. Jak powiem, że... Uuu, ale mi F P S spadły. Jak powiem, że trochę gorzej... Wy... No, nie no, bez kitu, no trochę lepiej od jedynki, ale to jest, to jest na tym samym poziomie co dwa.
Aha. Nie no, od jedynki lepiej, wiadomo.
Mie mieć ognia i miecia. Co, już padłem?
Non male
Nie, dobra.
Jak zrobić hamulec.
Concordo, te la cavi ancora bene.
Buona questa.
Coś czuję, że... No nie, co się dzieje? No, padają, padają. Uuu. Pozostań w tym rejonie. Dobra, zostaję przecież.
Zostań, zostań.
Nie wiem, piszę, żebym został w tym rejonie, nigdzie się nie oddalałem.
Słuchaj ich.
Właśnie nie wiem, trochę... O, fajne. Fajne to są te kombosy, takie jakby... O, coś niesamowitego. No, zapraszam. Pyk. Dawaj. Sru. I ten pan już będzie miał do końca życia niezru-, nierównomierną perystaltykę jelit. Tak jakby powiedziała Sorka od biologii.
Co by miał?
Nierównomierna perystaltyka jelit. O, biegniemy tutaj. Awanturują się.
Tak, nawet tak ci, że zdarza się nawet najlepszym.
O, dostał. Mieciem w plecy. Mario ma... O, o, i teraz chyba prezentacja, jak tu się można... No! <laughs> Zwaliłem tego Mario z tego.
No.
Y... Mieliśmy, mieliśmy biegać po tych takich drążkach, nie? Co są ze...
To się dalej nagrywa?
Co ze... Tak. Y, co, co ze ścian wystają jakieś belki.
No.
<laughs> Ja go zepchnąłem niechcący, bo biegłem szybciej od niego.
Ale że z, z tej ściany go zepchnąłeś?
No, z tej, znaczy z tego drążka, bo skoczyłem w to samo miejsce co on.
A. <laughs>
Gdzie, gdzie on poszedł?
Oj.
A tam chyba jest, dobra. Co on tam robi?
Kupa.
Czego on tam zeskoczył? Chodź tu. Już się, Mario. Uuu. Tak. W różowe liście.
Ale ro rower robię.
Pyk. Critical.
Bo...
Dobra, Mario, wbijaj.
Mario postanowił iść w ziemię. O.
Swoją ścieżką.
Nie, a ty już. Im szybciej na dachy to. Po dach to jest, nie wiem, tu chyba po, po dachach się łatwiej biega niż po, po... A ty taki skubany.
Niż po ziemi?
No seryjnie, bo mm, jak są zatłoczone, to jest się łatwiej wywalić niż e, jak biegniesz po, po dachówkach i tak dalej.
No, rozumiem.
Strasznie mi F P S spadają. O! Mam cię na hita. <laughs>
Chciałbyś.
No i znowu ten... Muszę trochę chwilę, muszę chwilę odczekać, zanim wiesz, zanim ja, zanim pójdę, on musi ostro przodem iść, bo jak ja idę zaraz za nim, to on się wywala, tak jakby.
Do, dobry wujaszek.
Wujek Mario. Wow.
Fajny rower.
Fajny rower. Baleron?
Tak, baler. Oj, spadłem.
<laughs> Siu na drabinkę. A jednak nie.
Nie trafiłeś, bro.
Chyba będę musiał nagrywać e, w sześćdziesięciu F P S-ach.
No co to za problem?
Właśnie żaden, tylko...
No właśnie.
No spadła. Stanął i na krawędzi. Nie mogę wbić. No.
Jestem quick.
Mam kulkę.
Decisione spetta soltanto a te. Basta che ti sbrighi.
Kulkę taką świecącą.
Kulki.
Dalla a me. Potrei farci ciò che vuoi, se.
Sta bene.
Oj, wujaszek ma kulkę. I my już nie mamy kulki. Nie, to jest, patrz, tam jest, no, to jest Rzym. Tam Koloseum, wszystko jest na swoim miejscu, tam gdzie powinno być.
Czekaj, czekaj.
To był w zasadzie taki trening. Żeby, żeby ogarnąć jakoś to sterowanie chyba, zanim się, e, zanim będzie.